Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj chciałam Wam pokazać moje ulubione torebki, w których najczęściej chodzę i które najlepiej mi służą. Ogólnie dawniej bardziej preferowałam torebki większe, ale to jeszcze jak studiowałam, ze względu też na to, że po prostu e, wiadomo, musiały one być też większe, żeby zmieściły mi się tam e, zeszyty formatu A cztery, no i też w ogóle zawsze brało się to a to jakąś książkę, czy ćwiczenia, śniadanie, e, picie, więc też e, musiały być bardziej pojemne te torebki. E, Ale teraz w ostatnim czasie już tak bardzo tych dużych torebek nie potrzebuję, więc skupiam się bardziej na tych mniejszych. I, i tak też właśnie tutaj głównie pokażę Wam małe torebki, ale po prostu teraz jest mi wygodniej nosić właśnie takie, ale dobra, nie będę tyle gadać i przedłużać niepotrzebnie. To tyle na wstępie, a teraz przejdźmy już do konkretów i pierwszą torebką, jaką chcę Wam pokazać, jest to torebka, którą kupiłam w Sinsayu w tamtym roku. I jest to taka czarna torebka, klasyczna, na czarnym pasku regulowanym. Jest on odpinany i w związku z tym, że torebka posiada też tutaj taką rączkę, to można też ją nosić tak do ręki, jak ktoś woli. Ja noszę na pasku, ponieważ wolę tak <laughs> niż w ręce. Jak widzicie, tutaj na przodzie ma taki bardzo ładny wzór haftowany w takie czerwone właśnie kwiatuszki. O, tak to właśnie wygląda z przybliże- w przybliżeniu. Bardzo mi się ona podoba. Tutaj jest zapinana na zatrzask i w środku ma po prostu, nie będę Wam teraz <laughs> pokazywać, bo obecnie mam tam swoje rzeczy i <laughs> być może lekki bałagan, ale ma jedną po prostu dużą przegrodę i z boku taką mniejszą kieszonkę, gdzie zawsze wkładam sobie dokumenty czy słuchawki. I to tak właśnie wygląda. I powiem Wam, że ona jest jeszcze z takich średnich torebek, nie jest z tych takich typowo najmniejszych, bo dosyć sporo się w niej mieści. Na przykład telefon i portfel, taki duży portfel, bez problemu mi się tutaj mieści, bo do niektórych torebek to już muszę brać sobie taki mniejszy portfelik. Ale tak oto właśnie, oto taka torebeczka, no bardzo ją lubię i bardzo mi się ona podoba.
Drugą torebką jest to torebka, którą kupiłam już w takim zwykłym sklepie, nie w żadnej sieciówce. Jest to taka szara torebeczka, która też skradła moje serce od pierwszego wejrzenia. Jak widzicie, posiada ona tutaj taki piękny, ozdobny złoty łańcuch. Ogólnie to ona też jest na pasku, który nie jest odpinany już, jeśli chodzi o tą torebkę. Też można go tutaj sobie wyregulować. Po bokach ma takie dwa ozdobne suwaczki. Jest mniejsza niż poprzednia, na pewno tutaj już mniej się może zmieścić, ale powiem Wam, że na przykład wchodzi mi tutaj aparat, taki większy aparat, ponieważ brałam ją na wycieczki i właśnie aparat mi się do niej mieścił, więc fajnie. I tutaj widzicie, odpina się ją też na taki zatrzask. I w środku, jak możecie zobaczyć, jest ona właśnie taka, że też ma taką jedną dużą przegrodę, ale tutaj z boku też ma taką kieszonkę jak tam, żeby włożyć sobie właśnie coś osobno. I tutaj dwie takie klasyczne, standardowe, jak wam to o, pokazać, przegrody na chusteczki czy coś na telefon, to nie, dawniej na te małe telefony to było ok, ale teraz na smartfony to na pewno nie, ale właśnie chusteczki czy jakieś właśnie słuchawki sobie włożyć do tych bocznych to można. Ale tutaj właśnie też na spokojnie duży portfel, smartfon wchodzi do niej, więc też bez problemu. Nawet jakaś mniejsza butelka z wodą, to też nie ma problemu, jeśli to chodzi. Tutaj jeśli jeszcze sobie rozepniemy te suwaczki, no to też ona tutaj nam się troszeczkę tak poluźni i zrobi się troszeczkę luźniejsza, szersza. I tak to właśnie wygląda. No, ten łańcuch bardzo mi się podoba i to kółeczko tutaj z tym zapięciem jest super. Tutaj ta klapa jest z takiego jakby zamszu, a tutaj jest taka, wiadomo, taka skóra nieprawdziwa <laughs> oczywiście. I taka oto torebka bardzo też mi się podoba. Kolejną torebką jest to taka torebka już typowo letnia dla mnie. Jak widzicie, kupiłam ją w H M-ie półtora roku temu chyba.
Jest ona właśnie taka okrągła, słomkowa. Ma tutaj piękne, jak widzicie, takie uszy, w takie, z takie złote koła, więc można ją nosić właśnie tak, do ręki. Albo jeżeli wolimy, to możemy ją nosić na takim ładnym, złotym łańcuszku. I też się ona wtedy super prezentuje. On, łańcuszek nie jest odpinany, ale jak coś, to ja go sobie wkładam tutaj do środka i tutaj za rączki sobie ją noszę, bo to już wiadomo, ja ją wykorzystuję, jak powiedziałam, głównie na jakieś wakacyjne wyjazdy, więc też dużo rzeczy tutaj wtedy nie potrzebuję. Portfel, telefon, chusteczki, takie standardowe rzeczy. W środku właśnie wygląda tak. Ma też tutaj tę, tą przegródkę taką jedną tylko, ale jest właśnie taka urocza i właśnie taka słomkowa w kolorze takim beżowym. No super. Coś innego uważam, bardzo mi się ona podoba i wtedy też od razu ją zechciałam, jak tylko ją zobaczyłam, bo to też było wtedy, że ta moda, że te słomkowe torebki właśnie się takie pojawiały w sklepie i uważam, że jest to super. One mi się bardzo podobają. Tak więc to jest taka torebka. Teraz dla odmiany może nie torebka, ale też rzecz, którą często używam i też często używam na różnego rodzaju wyjazdy, bo jest mi wygodniej wtedy. Jest to po prostu plecaczek, ale taki malutki, fajny, minimalistyczny, który ma albo tak do ręki za ucho, albo oczywiście na szelki, które są odpinane, ale są. <laughs> Jest on taki czarny, mały, tutaj ma taki e, fajny frędzel jako ozdobę, możemy sobie to rozsunąć i tutaj też coś włożyć, bo robi się z tego spora kieszeń. A tak poza tym to ma, to on ma właśnie złote elementy, jak widzicie, złote tutaj e, suwaki, tutaj przy tym e, frędzlu jest e, złote i, i tutaj wszystko ma takie wykończenia. W środku jest on taki, ma tutaj też standardową kieszonkę, jeśli chodzi o tutaj ma kieszonkę i tutaj ma jeszcze po drugiej stronie też jedną na zasuwaczek. Bardzo fajny, praktyczny na moje wypady, żeby włożyć sobie aparat, wodę, coś do przekąszenia na jakieś dłuższe piesze wycieczki, więc jest fantastyczny i zobaczcie, co mi się też w nim bardzo podoba, to jest taki detal, szczegół, ale mnie urzekł, że tutaj ma przy zameczkach, o, widzicie? Ma takie serduszka tutaj w wykończeniu, o, no po prostu super. <laughs> Dla mnie ekstra i bardzo fajny, minimalistyczny i ma taką fajną tą skórkę, bo jest taka fajna w dotyku, taka bardzo przyjemna po prostu. I kolejną torebką, jest to torebka, którą zamówiłam na Shein. Jest to torebka w takim też jasno-beżowym kolorze, która po prostu mnie urzekła również od pierwszego wejrzenia i stwierdziłam, że muszę ją mieć. Jest ona na pasku, który można też odpinać i zobaczcie ten przód. Również jest, tak jak w tamtej szarej torebce, ten złoty, ozdobny łańcuszek z takim kółeczkiem, ale tutaj dodatkowo ma jeszcze taką etykietkę. Ona się odpina tak, zobaczcie, jak super jest ten przód zrobiony. To też jest takie plecione, słomkowane i ten tył też jest taki, no jest super i też się tak odpina. Ona jest właśnie mniejsza, na pewno mniej pojemna. Tu już mam problem, żeby duży portfel włożyć, więc tutaj tylko ten mniejszy. Ona ma tu tylko i wyłącznie, ona jest tak odpinana, ale ma też zameczek jeszcze, ale w środku ma tylko i wyłącznie tą jedną przegrodę, nie ma nawet w środku tych kieszonek takich standardowych, jak praktycznie w każdej torebce. No ale jest po prostu urocza, no, dla mnie fantastyczna, taka inna i super. I ostatnią torebką, którą zamówiłam sobie również przez internet, ale tym razem z AliExpress. Jest to już większa właśnie torebka. Jest to torebka taka oto, ala jeansowa, z takim złotym łańcuchem też tutaj ozdobionym. Tutaj zobaczcie, jakie ma fajne dwie perełki na wykończeniu, ale zobaczcie ten przód, tak? To robi całą robotę. Te cekinki, po prostu te cyrkonie tutaj, jest tak wyszyta tym pięknie, że no po prostu dla mnie to jest genialne. Tył ma taki przeplatany, taką złoty, takim złotym czymś, nie powiem czym, ale tak to właśnie wygląda. Tutaj jest ona właśnie zapinana na ten zatrzask. Nie ma zamka, więc to może być dla niektórych wadą, no ale E, powiedzmy, ja e, przymykam na to oko. E, I ma pasek, taki złoty pasek. E, w środku mamy też dodatkowo, jeżeli byśmy nie chcieli takiego paska, to mamy pasek taki, e, taki łańcuszkowy, jak widzicie, e, tutaj, o, przeplatany też właśnie łańcuszek przeplatany czymś takim i można używać tego zamiast tego. W środku jest taka, ma też tutaj właśnie tą odsuwaną kieszonkę, a po drugiej stronie te takie standardowe na chusteczki czy słuchawki. W środku jest naprawdę, naprawdę pojemna, dużo rzeczy tam zmieścimy, nawet składaną parasolkę. I zobaczcie jeszcze raz sobie ten przód. To oczywiście tutaj trzeba sobie jeszcze o, wyregulować i, i ściągnąć, ale dla mnie jest to po prostu torebka, no przepiękna, przepiękna. Tak, no i to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. E, to są moje e, ulubione torebki, które najczęściej noszę i używam. Mam nadzieję, że e, cokolwiek e, z tego pokazu Wam się spodobało. Napiszcie właśnie, e, która najbardziej torebka Wam przypadła do gustu. E, czy Wy lubicie duże torebki, czy małe torebki, czy wolicie nosić e, w ręce, czy na ramię. E, oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie jakiś komentarz, czy jakikolwiek ślad po sobie. Jeżeli macie pytania, to zadawajcie. Ja bardzo chętnie odpowiem. Możecie też napisać, e, jakie filmiki chcielibyście zobaczyć na moim kanale. E, a ja tymczasem bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Życzę Wam e, miłego dnia, wieczoru, e, jakkolwiek, o której godzinie e, to oglądacie i oczywiście do zobaczenia już w kolejnym filmiku. Pa, pa!